Ty, ale to jest... Uff, okej. O, o, okej. Troszeczkę za wysoko, ale widzicie, pamięć mięśniowa powoli wchodzi, jeżeli chodzi o celowanie. Jest coraz lepiej. Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony i tak sobie ostatnio przeglądałem parę rzeczy na swoim kanale i zauważyłem odcinek o kaczce. Yy, stary, no prawie dwa lata ma w tym momencie. Yy, no i tam jeszcze nie opowiadałem o profilu historycznym maszyn, skąd się wzięły i po co zostały zrobione, et cetera, et cetera. Yy, A wiedziałem, że ogólnie jeżeli chodzi o wyświetlenia, to odcinek wam się raczej podobał. Poza tym lubię latać kaczką, a ostatnio na którymś ze streamów przypomniałem sobie, że w sumie nie latałem kaczką bardzo dawno. Dodatkowo następne zmiany na przestrzeni tych dwóch lat obniżono jej battery rating z trzy kropka trzy na trzy kropka zero. Czemu? Nie wiem. Ale może przejdźmy właśnie, no ogólnie o kaczce coś powiedzmy, czyli Henschlu H S sto dwadzieścia dziewięć. Yy, I tak naprawdę to ogólnie nie mam za dużo co mówić, oprócz tego, że był to jedyny niemiecki samolot od początku projektowany tylko do jednego zadania, czyli do niszczenia czołgów za pomocą głównego uzbrojenia, a nie na przykład, no, bomb. I wiem, co powiecie, Kowal, ale był przeci- były przecież sztukasy z działkami i tak, oczywiście, że były, jak i parę innych samolotów niemieckich z działkami, tylko one nie były od początku do tego projektowane, a wersja z działkami była tylko jedną z opcji. Za to kaczka od samiusieńkiego początku miała nieść ze sobą dość pierdyknięcia z głównego uzbrojenia, żeby wykluczyć czołg przeciwnika z akcji. No i ogólnie, no to Niemcy na początku nie chcieli czegoś takiego, yy, przed wojną jeszcze, ale jak zobaczyli, jak w hiszpańskiej wojnie domowej spisywały się modyfikowane polowo yy, Heinkle pięćdziesiąt jeden, te Henschle sto dwadzieścia trzy, stwierdzono, dobra, zrobimy taki od zera, zaprojektujemy, czemu nie, dajmy temu szansę. No i od początku założono, że użyją drugorzędnych silników, bo te lepsze potrzebowali no do myśliwców i inny, innych maszyn, które byłyby bardziej używane. Nie wiem, jak to ująć po prostu, jakby, które miały większy priorytet. No i ogólna przedstawiona specyfikacja wyglądała następująco. Dwa silniki, jednomiejscowy, silnie opancerzona kabina i, i te silniki właśnie obydwa. No i miał być mały. No i z czterech firm, które zostały zaproszone do zabawy, trzy z nich przedstawiły swoje projekty. Firma, tu źle to pewnie powiem, Blohm and Voss przedstawiła bardzo niekonwencjonalną maszynę, która odpadła w przedbiegach praktycznie, bo była no nie, niesymetryczna, że tak to ujmę, więc na pewno dziwnie to w tamtych czasach wyglądało. Tutaj pokażę wam fotkę B V sto czterdzieści jeden, bo rzekomo ten prototyp był podobny do B V sto czterdzieści jeden, a fotek ich prototypu nie mogę nigdzie za cholerę znaleźć. Jeżeli ktoś gdzieś taką fotę znajdzie, niech wrzuci link w komentarzu i tam napisze, to jest link do tej foty z tego prototypu. Ale mi się nie udało znaleźć niestety.
Yy, tutaj Focke-Wulf przedstawił dwumiejscową wersję samolotu sto osiemdziesiąt dziewięć, za to Henschel poszedł po tak jakby najtradycyjniejszej linii oporu i po prostu zbudował to, co Niemcy chcieli, bez żadnych udziwnień, czyli tradycyjny dolnopłat z dwoma silnikami, z opancerzoną kabiną pilota, który siedział jakby no w wannie. I tutaj mogę wam to pokazać, jeżeli chodzi o pancerz, no to od samego początku, jak widzicie, tutaj mamy dwunastomilimetrową stal wszędzie naokoło, po bokach mamy sześciomilimetrową stal i to wszystko jest pod jakimiś tam kątami, prawda? Yy, także, no i, no i tył jest yy, też osłonięty. No pilot dosłownie siedzi w wannie, nie? Tak, w pewnych <clears throat> A dziesiątkach. No i co ciekawe właśnie, ta wanna yy, była na tyle ciasna, że część przyrządów została zamontowana, czy tam przeniesiona na silniki po bokach, tak żeby pilot mógł je widzieć przez szybę kabiny, a sam celownik znajdował się przed przednią szybą, która, uwaga, miała siedemdziesiąt pięć milimetrów grubości, także tak jak widzicie, to jest celownik do tej siedemdziesiątki piątki, yy, a tutaj szyba ma siedemdziesiąt pięć milimetrów grubości, to jest no sporo. Na to silniki, jak widzicie, tutaj od dołu są yy, opancerzone stal, stalą o grubości pięć milimetrów. No i tutaj jeszcze chłodnice, tak. Systemy chłodzenia oleju są opancerzone do-, dodatkowo piątką. Także tak jak widzicie, pilot siedział w pozycji takiej, że no gówno widział tak naprawdę. Tutaj widzicie te przyrządy na dole, no miejsca dużo tutaj nie ma w tej wannie opancerzonej. A przyrząd... no i celownik jest oczywiście, tutaj mamy lunetę, a tutaj mamy no zwykły celownik. No i tak jak mówiłem, no tutaj reszta przyrządów znajduje się po prostu na zewnątrz, także żeby, żeby sprawdzić, co się dzieje, trzeba było obrócić głowę i po prostu spróbować to odczytać przez szybę. Także taka ciekawostka. Jak się zastanawiacie, jak bardzo, yy, jak duży odrzut ma siedemdziesiątka piątka i jak bardzo spowalnia samolot w trakcie lotu, w trakcie strzału, popatrzcie na to. <laughs> Także trzeba ogólnie uważać, kiedy się strzeli, jeżeli leci naprawdę wolno, to lepiej nie strzelić po prostu i nie odebrać sobie tej, tej minimum nośności. No i po przedstawieniu tych swoich prototypów firma Blohm Voss odpadła, a w grze została Foka i Henschel. Tyle że Henschel dostał pozycję lidera, a Foka niższy priorytet po prostu, bo Henschel po prostu, tak mówię, zrobił to, co chcieli dokładnie. No i w maju trzydziestego ósmego roku, i tam już ogólnie o tej Foce sto osiemdziesiąt dziewięć nie będziemy teraz mówić, a w maju trzydziestego ósmego roku została ukończona pierwsza makieta tego Henschla sto dwadzieścia dziewięć, a w październiku pierwszy sprawny prototyp. No i w latach trzydziestych dziewiątych i czterdziestych yy, głównie testowano kolejne prototypy, gdzie tam wersja V dwa się rozbiła w międzyczasie, a V trzy po pewnym, yy, po paru lotach, tam po paru dziesięciu lotach testowych yy, po prostu uznano za niezdolny do dalszego lotu, bo no, wymagał po prostu remontu już.
Był dość słabo wykonany ogólnie i sporo problemów też no wychodziło po prostu w trakcie dłuższego użytkowania. No, po to się testuje prototypy, prawda, zanim się wprowadzi do produktu. No i ogólnie te prototypy też miały za słabe silniki, więc nie osiągano zakładanego pułapu ani prędkości, a piloci, te, testerzy po prostu narzekali na gównianą widoczność i wyjątkową trudność w pilotażu. Dalej testowano również wersję przedprodukcyjną oznaczoną jako V cztery, ale ostatecznie to wyremontowana i przebudowana wersja V trzy z nowymi francuskimi silnikami była tak naprawdę tym, czym ostatecznie stała się wersja B, którą tutaj mamy w grze. Nazwy tych silników francuskich nie będę próbował wymawiać. No i tutaj przechodzimy do tego, że o innych wersjach B trzy opowiem wam w odcinkach o innych wersjach niż B trzy. Za to dzisiaj polatamy właśnie wersją B trzy, którą widzicie na ekranie, yy, która, uwaga, była opracowana jako odpowiedź na yy, sowieckie czołgi ciężkie, jak K W, czy tam I S Y dwa i ogólnie cięższy sowiecki sprzęt. No i tu jest niezłe jajo, bo jak Niemcy właśnie zobaczyli te sowieckie maszyny, postanowili po prostu dojebać do Hensza sto dwadzieścia dziewięć. Po prostu postanowili do tego doczepić działo P A K czterdzieści o kalibrze siedemdziesiąt pięć milimetrów i udało im się to dopiero we wrześniu czterdziestego czwartego roku wprowadzić y, tą wersję z tą siedemdziesiątką piątką. Y, samo działo zasilane było z magazynka bębnowego, co możemy tutaj zobaczyć. Jak widzicie, to jest uzbrojenie ofensywne, ten magazynek no mały nie jest i to też wszystko swoje ważyło, prawda? No i ogólnie podobno pojemność magazynka wynosiła dwanaście pocisków, a w grze tutaj mamy trzynaście. Obstawiam, że dlatego, że może jeden już znajduje się w działku, w sensie w działku, w zamku działa, a następne dwanaście znajduje się już w bębnie tutaj z tyłu samolotu. Sama gondola z działem, tutaj to pod spodem, co tutaj widzicie, jest odczepiana, a w razie W, czyli no nie wiem, lądowania awaryjnego na przykład, czy, czy czegoś takiego, mogła zostać odrzucona, co by na brzuszku ładnie wylądować lub stracić dość wagi, żeby spróbować dolecieć do bazy przy poważniejszych uszkodzeniach. Yy, czy chociaż za, za swoją linię frontu, prawda? No i myślę, że o wersji B trzy to będzie tyle i ogólnie to nie wyprodukowano tych Henschów zbyt dużo tak naprawdę, bo wszystkich wersji, nie licząc prototypów, wyprodukowano tylko osiemset sześćdziesiąt pięć sztuk, biorąc pod uwagę, że od czterdziestego pierwszego do czterdziestego piątego czy tam czwartego, nie, do czterdziestego piątego roku były one w pewien sposób no, seryjnie produkowane. To nie jest to dużo, szczególnie, że miały priorytet jako niezłe tankbustery. A wersji B dwa i B trzy, które różniły się no głównie uzbrojeniem tak naprawdę, yy, łącznie wyprodukowano tylko dwieście dwadzieścia pięć sztuk. Czyli nie wiemy dokładnie, ile było B trzy, a ile było B dwa, bo no to uzbrojenie było wymienne po prostu. Yy, I wersja B trzy była po prostu odróżniona tym, że hej, mamy tutaj siedemdziesiątkę piątkę i, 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 i tutaj we wnętrzu jest yy, wielki bęben, tak. O czym mówię? No tutaj mamy na przykład y, rumuńską B dwa, Która się w grze znajduje i ona tak naprawdę ma dokładnie te same osiągi i wszystko to samo co wersja B trzy, tylko mamy tutaj inny celownik zamontowany, prawda? No i, no i tutaj samo uzbrojenie jest troszeczkę inaczej pomontowane. To wszystko. Tutaj mamy dwudziestki, tutaj mamy trzydziestkę, jedną pod kadłubem, która ma swój magazynek po prostu yy, no pod zbiornikiem paliwa, gdzie te siedemdziesiątki piątki, ten wielki bęben znajduje się za tym zbiornikiem paliwa, a sama gondola również jest po prostu doczepiana, jak widać. A siedemdziesiątka piątka niemiecka wygląda po prostu w ten sposób. I tutaj też po niemiecku tego nie będę w stanie wymówić, ale oczywiście oprócz pan-, pancerknackerów, czyli yy, tankbusterów, czyli niszczycieli czołgów, tak na polski, to przezywano je też otwieraczami do konserw. Te wszystkie, wszystkie samoloty, tak jak były sztukasy z podwieszanymi działkami, tak, na, na nie też się mówi otwieracze do konserw lub właśnie pancerknackery. Tak samo tutaj Henschel sto dwadzieścia dziewięć nazywano pancerknackerami po prostu lub otwieraczami do konserw, bo były w tym tak dobre. No i myślę, że ode mnie tyle. Yy, dzisiaj do zestawu weźmiemy sobie S D K F Z, yy, no pak Pumę po prostu, tak, o której już kiedyś tam opowiadałem i będziemy nią grać tylko po to, żeby nazbierać dość punktów, żeby sobie do Henschla sto dwadzieścia dziewięć B trzy wskoczyć, tak jak w odcinku prawie sprzed dwóch lat. I ode mnie tyle, przeskoczymy do pierwszej rundy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Full down tier tym razem, to już musi być full down tier, nie? sto trzydzieści punktów. dwa zero trzy zero. Dawaj Puma, dawaj! Znaczy na dwa zero trzy zero nam totalnie wystarczyła ta pięćdziesiątka i wolałbym mieć obrotową wieżę, ale jak trafimy na coś cięższego, przyda-, przydarzy nam się up tier, to jednak wolę mieć tą siedemdziesiątkę piątkę. Sherman. I się cofamy. Od razu mogę kogoś oznaczyć, jak kogoś wypatrzę, zapomniałem o tym. Jest, faktycznie. Przecież to M dwadzieścia dwa mnie trafi. Okej, ja chyba więcej nie potrzebuję, nie? Żeby do samolotu wskoczyć. No nie, no więcej nie potrzebujemy, tak? Armor Piercing High Explosive on the way. Gdzie by tam naszym pomóc? C przejmują, brawo, tam ci przejęli. Tutaj może flankę alfy popatrzymy, czy bardziej w otwartym polu będziemy atakować ludzi. Myślę, że otwarte pole byłoby dla nas tak jakby, nie? Bo C teraz przejmują. Ha. Czyli B i C to będzie to, co nas interesuje. Szczególnie, że mają tam B jeden Tera, chociaż na alfie coś też jest. Spróbujemy zejść. Na alfę rzucimy okiem. Co to mamy? M dwadzieścia dwa. Okej. Mamy krytyka na M dwadzieścia dwa. Oni już mają pelotę, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Tutaj sobie poradzili z B jeden. Na razie tylko osłony silnika mamy pouszkadzane, więc nie ma tragedii.
Możemy zacząć zawracać. Przy zawracaniu chcemy być wysoko, żeby nabrać prędkości z powrotem schodząc, prawda? Także tutaj przekształcamy energię. Tylko szkoda, że na tej mapie tutaj naprawdę nic nie widzę. Matilda Hedgehog. Jest i ona. Czy mamy jeszcze jakieś cele tutaj? Za coś asysta. I tutaj bym się chciał, że tak powiem, przemieścić w inną stronę, z dala od tamtej peloty. No to ta chińska, ta nowa. Zapomniałem, że chcę o niej nagrać. No tam raczej nie odpuści. Całkiem blisko nawet strzela do mnie. Brawo, przejmujemy. Oni w ogóle zostało im coś? Nie, no mają chyba trochę ludzi. Czekam na Revenge Plane, ale na tym B R-ze to się może nawet nie zdarzyć. Ludzie są jeszcze nie tak zawistni na tych B R-ach jak na wyższych, więc kto wie. Okej, widzę. Widzę, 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 co to jest. B jeden. Nie trafiłem niestety. Uuu, wow, okej, tu trzeba uważać. Chyba trzeba będzie spróbować zaatakować peloty jednak z tych K M-ów, chociaż to jest trochę samobójstwo, nie? Póki mamy prędkości, abym jeszcze raz spróbował w sumie zawrócić tego B jeden trafić. I zobaczymy, co się wydarzy. Tam z czymś mają problem, ale my tutaj mamy teraz idealne podejście na tych dwóch panów. Pięć strzałów mi zostało. Za nisko, Jezus Maria. Dobra, tu mamy dość... Nie, nic! Okej. <clears throat> Okay. Jeszcze raz, od przodu teraz. W przednią płytę go spróbuję walnąć. O, M szesnaście zestrzeliła. No właśnie, teraz się na mnie skupią dwie albo trzy peloty naraz nawet. Musimy tego ciężarka tutaj zdjąć. Tylko kurde, on znowu tam stoi za kamieniem. Okej, okej. H pięćdziesiąt jeden zdjęło coś? Nie wiem w sumie. Ale my wracamy na lotnisko. My wracamy na lotnisko. Jak widać, troszeczkę się odzwyczaiłem jednak od strzelania kaczką. Długo, długo nią nie latałem. Ale spokojnie, zaraz pamięć mięśniowa wróci. No widzicie też, może dlatego teraz jestem tak niecelny, bo sprawdzam pewną teorię. Dałem sobie celowanie pionowe na nie i odległość celowania w metrach na nie. Normalnie mam tutaj czterysta i tak. I do tego się przyzwyczaiłem strzelając z kaczki. Więc teraz to się na mnie troszeczkę mści, że miałem taką teorię, prawda, że na przykład strzelam do czołgu z trzystu metrów i jak mam celowanie na zero, no to ten pocisk tylko opada, a jak mam celowanie na czterysta, no to ten pocisk najpierw leci troszeczkę jakby nad celem i dopiero w niego może Wlobowywuję, nie wiem, czy jest takie słowo, ale wiecie, o co mi chodzi. Już teraz mam po prostu inne, in, nie dość, że dawno nie latałem kaczuchą, to jeszcze mam inne te ustawienia. W następnym meczu ustawimy czterysta, celowanie pionowe i za go. Nie chcemy urwać podwozia, jak liść na wietrze. Idealnie. Znaczy mecz jeszcze trwa, więc to jest dość ciekawe teraz. Czy zdążymy wrócić? Wątpię. Ale nie jest to totalnie wykluczone. To ten samolot, kurde, ten samolot teraz. Zestrzelił nam sztukasa, zaraz się dowiem, co to jest, jak sztukas walnie w ziemię. M B sto pięćdziesiąt dwa C jeden. Szczerze mówiąc, nic mi to nie mówi. <laughs> Oprócz tego, że to jakiś Francuz, nie? Dalej, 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 B siedemnaście dasz rady. Jest! Hesto, dawaj go! Leć tam, zepsuj mu dzień, dawaj, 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 Hesto, dawaj! Cholera, mają obydwie strefy przynajmniej, znaczy dwie z trzech. Ale to dużo. O, o, mają też groźną pelotę. Jezus, to są ze dwie albo trzy maszyny, dobrze widzę? Nie no, dwie. N dwadzieścia dwa i... Ten jeden gościu ma zły dzień. Uiu! Zbyt łapczywie. O, o, o! Hesto, gdzie jesteś? Hesto! Spróbujemy go wystawić do Hesto. Nie udało się. Hesto zdjął go za późno. A ja nie mam, nie mam miejsca, żeby zgasić ten silnik. Szczególnie, że zbiornik w skrzydle się zajął. Silnik zgaszony, throttle na zero, ale dla nas za późno. Hesto, zawiodłem się na tobie. Rzeka Popiołów to nie jest łatwa mapa dla ground pounderów. Ale patrzcie, znowu full down tier. Kurde. Tutaj stracimy sporo prędkości, jak wjedziemy w błotko, ale jak przejdziemy za błotko, już będzie przyjemnie. Tutaj niestety nagle będzie... Co? No to, to wyschło to błoto, czy o co chodzi? Przecież tu się normalnie nie da jechać. Okej. Okay. Bully time. Albo i nie.
D... Okej. O, proszę bardzo. Co to? B T pięć albo siódemka, nie? Okej, za nisko. Zahaczyło kamień. B T siedem, okej. Oh, hello there, Matildo. Coś tam przemknęło chyba. Nie jestem pewny, ale tak mi się wydaje, że coś tam widziałem. Albo to był cień samolotu? <laughs> Widziałem. O, ryba cień. Nie, dobrze widziałem, że coś tu jest jeszcze. Okej. Poczekamy chwilę. Uf, okej. Nie no, jak ja do B T pięć z tego mam strzelać? Co to, serio tak? Chyba pora przeskoczyć do samolotu. Tak mi się wydaje. I teraz tak. Celowanie, odległość czterysta. Tak. I teraz zobaczymy. To chyba będzie zadanie dla nas. Tak jest. Tutaj T pięćdziesiąt będzie tam, gdzie się tam pali przy, na ziemi. To tam jest autoblinda po prawej. Jest i T pięćdziesiąt. Jest i T pięćdziesiąt zniszczone. I teraz skoczy do samolotu i nas zestrzeli. Ale widzieliście? Pierwszy strzał jeszcze zjebałem, ale drugi już poprawiłem wystarczająco. Dobra, dobrze, że tu się nie udało ukraść. Bo szczerze mówiąc, jak tylko zacząłem do niego strzelać, zorientowałem się, w jakiej jest pozycji, już nie chciałem do niego <laughs> strzelać, nie żartuję. Tutaj jest za nisko. Autoblinda. Nie zdążę drugi raz strzelić, a nie chcę przegrzać działa i jest asysta. Zatrzymaliśmy go, to jest najważniejsze. I został wyeliminowany. dziewięć strzałów mi zostało. No i mamy już tam y, pelotkę rosyjską, która jest skupiona tylko i wyłącznie na mnie w tym momencie, mimo tego, że nad nim jest dosłownie samolot. To jest ten gościu z T pięćdziesiąt, któremu zepsułem niezły rampage. dziewięć fragów sobie zrobił, no trudno. Czajcie? Strzela tylko do mnie, to F dwa totalnie zignorował. <laughs> Salty. Ty, ale to jest...
Uff, okej. O, o, okej. Troszeczkę za wysoko, ale widzicie, pamięć mięśniowa powoli wchodzi, jeżeli chodzi o celowanie. Jest coraz lepiej. Wypadałoby na brawo polecieć. No, spróbuję się dobrze bawić, dopóki nas samolot jakiś nie dziabnie. Czyli już. O, autoblinda po mnie wraca. Nie, dobra, spróbuję przejść jeszcze raz w takim razie. I złapać tego gościa. Uhuhuhuhu. Uff, okej, trafienie. Uhuhuhuhu. Wow, okej. Skoro on nie przeleciał pod mostem, musimy przelecieć kaczuchą pod mostem. Nie widzę innej możliwości w tym momencie. Ale się skupił, kurwa, na nas tak, że wleciał w most. Okej, okej. O. Asysta za B T siedem. Okej. Coś tam wjechało na brawo. Z I S trzydzieści. Dobra, Z I S trzydzieści zniszczony. Musimy odlecieć kawałek. Musimy nabrać prędkości. Mam trzy strzały, tylko nie chcę totalnie spalić silników. Jeszcze jakoś paskudnie je przegrzałem. Crusadera tam widzę i jeszcze jeden pojazd. Na lewo od brawo, teraz z naszej perspektywy. Okej, musimy zawrócić. Tą rundę niestety przegramy, ale jeżeli chodzi o kaczuchę, dużo więcej robimy przynajmniej teraz. Czyli jednak ustawienia po staremu, te które mam, są dużo lepsze dla mnie. Okej, M trzy ma problem. M trzy, wytrzymaj. No wytrzymał, nawet se poradził. Ty, a tutaj co jest? Halo? <laughs> Hej! Dobra. No i nawrotka. Przez plecy, przez plecy, przez plecy. Potrzebuję wysokości jak najwięcej teraz. O, o, o nie. Nie. Okej, ty. Jeszcze lecimy. Jeszcze lecimy jakimś cudem. <laughs> Haha, jeszcze za trzydzieści dziabnęliśmy. A z jedyne co mi zostaje, to może mnie gościu nie zabije? I U dwa! Ty, no nie, no I U dwa, ty, nie bądź taki. Muszę uważać też, bo jak...
A kurde. Nie miałem już amunicji do siedemdziesiątki piątki, a teraz jakbym go jeszcze tak dziabnął siedem pięć, to bym zwariował chyba. Okej, okej, okej. O kurwa, przegiąłem! Nie no, nie miałem już mocy. Nie mocy, przepraszam. Nie miałem już sterowności totalnie. Ale hej, asika zrobiliśmy. Całkiem nieźle. No niby przegraliśmy. Lecie, lecę jeszcze raz, mamy dość punktów. Mam nadzieję, że ktoś z naszych zacznie przejmować jakiś punkt w tym momencie. Byłoby zajebiście, ale chyba nawet nie dolecimy na pole bitwy. Chociaż przy Alfie jest jakiś czołg lekki chyba. Tak jest, przejmują Alfę! Trzeba go będzie osłaniać. Hurricane M K dwa i mają tego I U A dwa jeszcze w powietrzu. Kurde, mamy przejebane. Hurricane się nie rozbił, niestety. Nie, nie zrobił nam tej przyjemności. Dobra. Ten gościu dostał. I U dwa się próbuje na mnie ustawić. Mam dużo więcej mocy niż ty, stary. Znaczy mocy, energii. Dobra, I U dwa poszedł w pizdu. I U dwa się nie wyrobi nad ziemią? Wyrobił się. Okej, okej, okej. Uuu, okej. Okej! <laughs> Okej! Dobra. Widzę, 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 widzę. Auto Blindo czterdzieści jeden i u góry macie jakiś problem. sto siedemdziesiąt sześć zniszczone. O, o. O, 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 o. Nie, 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 nie. Ewidentnie. To ten z Hurricane'a. To ten z Hurricane'a. Uniki, uniki, uniki. Brawo przejmujemy, okej. Brawo dla nas, tak? Uuu, nie, nie tak łapczywie, ale prawie nam się udało zagiąć ten pocisk. Dość mocy mamy. Zwrot przez plecy. Znaczy mocy, prędkości. Klapy full. Okej. Tak jest. Dobra, to raz. Nie mogłem strzelić drugi raz. Za szybko kliknąłem dwójkę i nie strzeliło. A później już spanikowałem niestety. Jest ta pelota. O cholera, o cholera, o cholera. W dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół. Dobrze, rozproszyliśmy ją na tyle. Czy nam się to uda? Wątpię, ale cholera, będę walczyć do końca. Uuuuhuhuhuhu! Tak, to ten gościu z Hurricane'a. To był on. O cholera, o cholera, nie, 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 nie. W zbyt prostej linii poleciałem.
Cholera, akurat jest pod idealnym kątem dla nas. Pod idealnym kątem jest, że nie mogliśmy go przebić, ale kurde farciarz, no. O, na Alfie jest problem. Z czego oni do mnie strzelają, bo ja nawet nie widzę. Na Alfie jest duży problem. Szczególnie, że nam Brawo właśnie przejęli. C nam biorą, niestety nie uda się. Nie uda się. Na Alfie T pięćdziesiąt wjechało. Niestety, niestety, tym razem wróg był silniejszy. <laughs> Ale co se nastrzelaliśmy do czołgów, to nasze, co? jedenaście jednostek zniszczonych naziemnych. jedenaście trafień krytycznych. Czekajcie, bo ja nie pamiętam, ile ja zniszczyłem na ziemi jednostek najpierw. No ale to wy będziecie wiedzieć, bo ja nie pamiętam ile, także nie wiem, ile fragów zrobiliśmy kaczką, ale sporo. Jednak ustawienie na cztery... Nie chcę tej celki, w dupie ją mam. Także nie wiem ile, tak jak mówię, tych jednostek naziemnych zniszczyliśmy, ale przynajmniej myślę, że z sześć, siedem, coś koło tego. I no, na podwójnym użyciu oczywiście, nie? Ale jednak powiem wam, że no kaczka ca- cały czas dobra i nie wiem, jakim cudem przesunęli ją na trzy kropka zero B R z trzy trzy. Nie wiem czemu. Nie wiem, jaki jest powód. Przecież to jest latające Panzer cztery F dwa, tak? Z odpowiednim działem wystarczy odpowiednio się ust-, no nie, no nie wiem. Po prostu nie wiem, ludzie, nie wiem. Wciąż świetny pojazd. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
You know the rules, and so do I. Say goodbye.